Dzień dobry Państwu, Nowotomyski Magazyn Informacyjny, Adam Rybarczyk, rocznik tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi. Ileż to czasu upłynęło i proszę zobaczyć na ten kamień węgielny, czy jak go tam określić. Lipiec tysiąc dziewięćset siedemdziesiąty drugi, rozpoczęcie par, rozpoczęcie bu-, budowy, bodajże to się zatarło, Parku Kultury i Wypoczynku. Mówimy o obecnym Parku Feliksa. Czyli jestem dokładnie rówieśnikiem. Też w lipcu tego roku się urodziłem. I teraz przejdziemy się troszeczkę po parku, opowiemy o innych ciekawych miejscach. Proszę Państwa, a tuż obok y, tego kamienia, który upamiętnia początek parku, mamy takie, takie małe wzgórze, gdzie już niestety zdewastowane te, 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 te kamienie, które tam je otaczają. O, nawet nie kamienie, cegły. To była taka sala taneczna. A tuż obok tej sali, i aha, jeszcze musiałem, muszę dodać, tak, w tym miejscu miała powstać wieża widokowa. Dokładnie tu, dokładnie na tym, w tym miejscu. Nie powstała. A tutaj mamy cmentarz ewangelicki. Tuż obok. Upamiętnia go ten krzyż. Bardzo słuszna idea między innymi księdza Kasprzaka, tak, księdza Jui, tak, razem z, z takim stowarzyszeniem nowotomyskim. Stowarzyszenie chyba landerskie się nazywa. I, i tu dokładnie był cmentarz. A ten las, który tutaj się zaczyna, to jest też fragment parku. Tam możemy się również udać, bo tam też coś ciekawego możemy pokazać. A w tym oto miejscu nie jeden złamał nogi, dlatego że tu, jak kolega pokaże, zjeżdżało się na sankach. Oprócz Gór Glińskich to było jedno z nielicznych miejsc w Nowym Tomyślu. W zasadzie tu już kawałeczek dalej mamy paproć praktycznie. A tutaj, tutaj gdzie, gdzie, te, gdzie te młodsze drzewa, była, był amfiteatr. Nawet byłem tu kiedyś na koncercie Maryli Rodowicz. Nie pamiętam, kiedy to było. Maryla już dosyć długo śpiewa, zatem... Ale było coś takiego, śladu po tym nie ma. Zobaczcie, same drzewa. Tak przyroda radzi sobie z brakiem kultury u ludzi. Proszę Państwa, z niecierpliwością wszyscy oczekują basenu. W budżecie miasta są zabezpieczone pieniądze na projekt nowego basenu. A basen pierwotnie miał powstać tutaj, w tym miejscu. To jest taka końcówka Parku Feliksa, wcześniej Kultury i Wypoczynku. Tak się wówczas to nazywało. I Nie powstał. Nie powstał, ale tu ma być przeniesiony stadion, taki znaczy stadion, boisko do piłki nożnej, może nie stadion, źle powiedziałem, który istnieje w okolicy ogrodu zoologicznego. Ogród zoologiczny ma być powiększony, ale najpierw należy przenieść to boisko. Tak jest w koncepcji re- rewitalizacji parku Fliksa. Na dzisiaj kończymy naszą opowieść. Jesteśmy tu, gdzie zaczęliśmy, przy kamieniu upamiętniającym powstanie parku. Park powstał w czynie społecznym początkowo, to muszę powiedzieć. Tak. A tu mamy te drzewa już wysokie. Pamiętam, jak jeszcze były takie malutkie, to była szkółka jazdy rowerowej. Proszę sobie wyobrazić. Tu dzieci mogły się nauczyć jeździć rowerami. No, nie ma już e, ścieżek wytyczonych, pozostały tylko te drzewa. Dziękujemy serdecznie i, e, i jeżeli ktoś miałby jakieś pytania, to zapraszamy serdecznie. Do usłyszenia, do zobaczenia.